Wczoraj mnie zapytano, jak my planujemy świętować. Ja już mówiłem w cerkwi. Ja odpowiedziałem, my nie planujemy, my będziemy świętować, a Bóg zaplanuje, jak i w jakiej kolejności. Na przykład teraz już dostałem podpowiedź, że niektórzy chcieliby w Puchałach, a stąd już będzie ciężko podjechać. A może spróbować na przekór. Ja powiem wam taką rzecz. Już od wczoraj można powiedzieć, ale dzisiaj cały dzień ten wróg rodzaju ludzkiego próbuje mącić. Miałem wyjechać do cerkwi wcześniej. Wychodzę, patrzę, a na moim podwórku krowy mojego sąsiada. A więc już wiem, że te 10-15 minut mi zabierze. Ale czy trzeba się denerwować? Ja zdążę. Liturgię zdążę odprawić. Ale rogaty już próbuje wsiać na początku dnia pewne zaniepokojenie, pewne nerwy, żebym tego dnia nie odświętował tak jak trzeba. A to jest wielki dzień dzisiaj. Bo my dzisiaj już po wczorajszym akcie kanonizacji. Bo jeszcze tak jak mówiłem, jeszcze w marcu, w kwietniu, w maju oni byli wciągnięci do grona świętych, ale nie nazwani przed liturgią, która się odbyła wczoraj. Wczoraj była w Zaleszanach historyczna liturgia. Liturgia, która rozpoczęła jakby oficjalne świętowanie ich jako męczenników podlaskich. A my tutaj w naszej parafii jeszcze wyszczególnimy z biegiem czasu męczenników zanieskich i szpakowskich. Dlatego, że oni tu, na tej ziemi zginęli. Tu w Zaniach i tam niedaleko stąd 10-12 kilometrów gdzieś, po prostej może mniej, zginęli w Szpakach. I oni tu leżą. Wczoraj władyka Grzegorz do mnie też takie mówi, teraz, tylko że póki to miejsce na razie nie jest aktem własności przekazane parafii, ale już do marszałka poszło pismo, my działamy, żeby to było nasze, bo to jest na razie działka samowładna. I jeśli to będzie nasze, to będzie można pomyśleć. Może Bóg pozwoli, żeby tu kaplica stanęła. Może Bóg pozwoli, żeby ci, którzy są pochowani, żeby, bo władyka Grzegorz do mnie mówi wczoraj, Marek, ty teraz pracuj nad tym, bo relikwie świętych, święci są po to, żeby były ich relikwie i kłaniać się ich relikwiom. A więc może Bóg pozwoli kiedyś, żeby oni znowu wyszli z tej ziemi i to będzie następna Pascha, kiedy Bóg pozwoli, daj Boże, żebyśmy tu przyszli Obryli moszczy po słowiańsku, wydobyli relikwie i zaczęli te relikwie czcić jako relikwie. Będą to kości, to będą kości. Na Afonie czekają, aż się ciała rozłożą i czaszki składają oddzielnie, a resztę kości oddzielnie, tak zwanej usypalnicy. W takim miejscu, gdzie kości wszystkich świętych są złożone. A może się okaże, Bóg raczy jeden wiedzieć. Może któreś ciało, może tego dzieciątka ciało, które tutaj najmłodsze leży, może nie rozłożyło się. Może będziemy mieli nietlenny moszczy. Bóg raczy wiedzieć, Bóg tylko jeden wie. My jeszcze nie wiemy. My wierzymy, a Bóg wie. Przyjdzie czas, będziemy wiedzieć. Tak jak w cerkwi też na kazaniu powiedziałem. Wiara jest czasowa. Może nasza wiara przemieni się w znanie, w widzenie tego, co jest. Dawno też nie było modlitwy w Puchałach i my też tam się udamy i Bóg da, będziemy rokrocznie. Już była podpowiedź, że dobrze by było pojechać najpierw do Puchał, a później tutaj, na odwrót i tam w Puchałach spożyć posiłek. Tam będzie posiłek dla każdego, przywiozą. Może to podpowiedź, że za rok zrobić odwrotnie, najpierw tam, a później przyjechać tutaj, tak bliżej i później Szpaki, a więc tak jakby stamtąd, z najdalsza, przybliżać się tutaj. Może tak zrobimy, ale wybaczcie, że w tym roku wyszło tak, a nie inaczej. Ja po prostu się uczę. Dziękuję Sławkowi, Bractwu Świętych Trzech Hierarchów i wam wszystkim, którzy jedziecie z Białegostoku, którzy nie zapominacie. Dziękuję mieszkańcom Czyż i parafii czyżowskiej, skąd furmani są, bo widzę swego byłego parafianina i tak jeszcze dodam, że powiedziałem w cerkwi, że służyłem w Zaleszanach. Teraz tutaj służę i przez rok czasu przyszło mi się służyć w miejscach wszystkich morderstw. Zaleszany, właśnie Puchały, a jeszcze wcześniej, zanim poszedłem do Podbiela, przez 13 lat niosłem posługę w Czyżach właśnie. W miejscu, gdzie, skąd zabrano furmanów. I też tak teraz mi obraz się narysował, jak ja stoję na kolanach i układam płytki w miejscu, gdzie miała stanąć cerkiew, to jeszcze przygotowywaliśmy plac, wyrównywaliśmy i sam na kolanach z innymi układaliśmy płytki, żeby można było wejść, żeby nogi w piasku nie grzęzły w zbuczu. A więc przyszło się i mi tam w Zbuczu, przy tej cerkwi męczenników podlaskich, chełmskich i podlaskich pracować, zaczynać to dzieło z matuszką, która zbierała też, matuszka teraz ze Szczyt, która też była z batiuszką tam przede mną, wikariuszem był batiuszka, a matuszka. A więc zobaczcie, jak to się wszystko układa. Człowiek by nie pomyślał, a Czyże Podbiele z Zaleszanami razem, a teraz Malesze. A więc ja idę po śladach tych męczenników. I to jest naprawdę przeżycie. Tego się nie da, głos się łamie, jak się mówi, ale tego się nie da przeżyć. I ten dzień pamiętajmy. I to jest ten dzień, żebyśmy my się, tak jak w cerkwi też powiedziałem, odrodzili duchowo. Żebyśmy zmienili, żebyśmy starali się zmienić, ale zmienić miłością. Bo nawet jak ktoś, przykładowo mamy takie problemy, że o, moje dziecko, czy mój syn, czy moja córka, czy moje wnuki do cerkwi nie chodzą. Nie zmuszajmy. Bo niektórzy mnie pytają, a co zrobić, żeby zaczęli? Ja mówię, jedna rzecz jest. Ty zacznij tak żyć, żeby nie mów o Chrystusie. Bo czasami nie dotrzesz w ten sposób, że ty trzeba Chrysta lubić i tak dalej, i tak dalej. Sami zacznijmy żyć tak, żeby nas zapytano o Chrystusa. A więc jeżeli będziemy żyć naprawdę Chrystusowymi naukami, to nas inni zapytają o Chrystusa. Święty Serafin powiedział: zbawiaj się sam, a zbawią się wokół ciebie tysiące. Sam się zacznij zbawiać. Nie patrz na innych, że ktoś nie wierzy w Boga. Nie patrz na innych, że ktoś źle postępuje. I nie osądzaj go, nie wytykaj palcem. On zacznie dobrze postępować, jeżeli ty dasz mu przykład. Jeżeli ty swoim życiem dasz świadectwo. Tutaj stoi, spojrzałem w bok, pan Józef, ja nie wspomniałem w cerkwi, pan Józef, który dał duże świadectwo, bo to on szukał tych furmanów, to on znalazł ich. To dzięki jemu, temu człowiekowi, dużo zaczęło się dziać. I dziękuję, panie Józefie, wam, który się nie bał, który mimo przeciwności, strachu, że spalą, że zabiją, bo były takie pogłoski, ostrzeżenia i straszenie, a wyście zrobili swoje. I dzisiejszy dzień to jest właśnie ten dzień, w którym my się radujemy. I zanim zacznę molebień, powiem głośno do was. Chrystos woskresie! Woistinu woskresie! Bo dzisiaj mamy Paschę. I kto śpiewający, to wejdźcie tutaj, pośpiewamy.
Благословен еси, Христе Боже наш, мученики земли Подляския прославивый, гонения жестокая и муки Тебе ради претерпевшия, истинней стране нашей святое православие утвердившия, ихже молитвами, Господи, единомыслие и братолюбие в сердцах наших утверди, миру умиление, церкви утверждение и всем грехов оставление даруя.
Вонмем. Премудрость, вонмем. Прокимен.
Святии мученицы Молите Бога о нас.
Святии мученицы Заневскии, молите Бога о нас.
Святии мученицы Заневскии, молите Бога о нас.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Widać. Ale wyobraźcie sobie, że gdy przyszło się wspominać ektenia i wspominać imiona ich, wszystkie imiona stały się widoczne. Nazwiska nie, ale imiona tak jakby ktoś specjalnie, nie wiem, wysuszył, podświetlił inaczej. One zaczęły wszystkie być widzialne. I ja czytałem z grobu. A więc to już wtedy świadczyło o tym, że oni są święci. I pamiętajcie o tym miejscu. Pamiętajcie, że oni niewinnie zginęli, ale oni są nasi, nasi święci. Przyjdzie czas, będzie ikona 24 męczenników tutejszych. Już na tej ikonie, którą trzyma Iryna, jest Sobor Muczeników Ziemi Podlaskiej. I tutaj muczenicy wiesi Zanie. Na razie to tak skromnie, wybranych kilka imion. Muczenik Nikolaj, Daniil, Maryja, Anna i dziecko Joann. Joann, zdaje się.
Tak.
Także, ale przyjdzie czas, że będzie duża ikona Podlaskich i wszyscy, 24, z Puchał wszyscy będą i tak dalej. A my zadbamy o to, żeby Zanie miały swoją ikonę, znaczy Brańsk Zanie, i Szpaki też miały swoją ikonę, ale to pomaleńku. My planujemy, jeśli Bóg błogosławi, ja mówię, że może tak będzie. I tak jak powiedziałem, jeżeli Bóg błogosławi, to będzie. I będziemy mieli ikonę, będziemy mogli modlić się i do tej ikony. I pani Gienia cały czas powtarzała, tu jest ikona i muczeników podlaskich, moja parafianka. Chodźcie, chodźcie. Ale ona to ona właśnie powiedziała, powtarzała, że jak bierze ikonę muczeników chełmskich i podlaskich, chociaż jej tutaj zginęli, to tamtych podlaskich, to tamty na Chełmszczyźnie i Podlasiu, ale ona mówi, to jest moja ikona, bo to są moi przodkowie też, jako nieimienni, a doczekaliście się dzisiaj, że macie ikonę. Już kupiła taką, a kupi w przyszłości, jak Bóg da żyć, a dożyje i 100 lat, To Bóg da, że będzie miała ikonę i innych świętych, tylko tutejszych albo zanieskich i szpakowskich, bo ja chciałbym, żeby była Zanieskich i Szpakowskich, dwie wioski na jednej ikonie i każda wioska, żeby miała swoich świętych ikonę. Ale to jak Bóg da.